Pobór prądu z sieci trakcyjnej w odniesieniu do prądu na silnikach trakcyjnych w zakresie bardzo niskich prędkości dla nowoczesnej lokomotywy przekształtnikowej z napędem trójfazowym. Także mamy teraz widoczny na lewym górnym rogu pobór prądu z sieci trakcyjnej. Jest to około 4-5 A przy wyłączonym napędzie. Ustawimy teraz procent siły pociągowej na poziomie 1%. Mniej w tym typie lokomotywy ustawić się nie da, co i tak jest postępem w stosunku do wcześniejszych wersji. Ruszyły nam wentylatory. Także też pobór prądu przez to nam się lekko zwiększył. Mamy teraz 7-8 amperów poboru z sieci trakcyjnej. I zobaczmy teraz, spójrzmy na prądy fazowe dla każdego silnika. Także silniki są odbiornikami podłączonymi równolegle, zasilanymi niezależnie. Tak, prąd fazowy dla każdego z silników to jest 72 ampery. Także moc dla każdego silnika to jest 3 kW. Lokomotywa ma 6 takich silników, także łącznie na wałach wszystkich silników sumarycznie mamy 18 kW. Także można, gdyby to był silnik jednofazowy, można by było przeliczyć bardzo prosto napięcie, że średnie napięcie na zaciskach takiego silnika wynosiłoby w tym momencie około 40 V. Także podłączając jakąś zwykłą żaróweczkę niskonapięciową, ona by ładnie mi zaświeciła, ale jeżeli chodzi o napięcie dotykowe, jeżeli chodzi o człowieka, o jego układ nerwowy i zdrowie, i bezpieczeństwo i życie, no to jest to wartość tutaj niebezpieczna z tego względu, że mamy tutaj falownik napięcia. Silniki zasilane są prostokątną falą napięciową, także amplituda tej fali równa się napięciu sieci, także bardzo łatwo by doszło do przebicia naskórka.
Ponownie wrócimy do zakładki z prądem pobieranym z sieci. Także mam prąd pobierany z sieci jest bardzo znikomy, także 10 A przy napięciu 3000 akurat 500 V to jest 35 kW poboru z sieci trakcyjnej. Także jest to dzięki temu, że to jest lokomotywa typu przekształtnikowego, dochodzi do transformacji energii. Tak jak w każdym innym transformatorze, czy na przykład lutownicy transformatorowej choćby.